Będę grał w grę.
A w jaką?
Kapitan Pazur?
Ciekawe, jak stare są te posągi.
Witam wszystkich. Ja jestem Osto, a to piąty odcinek Zagrajmy w Kapitan Pazur. Dzisiaj odwiedzimy poziom miasteczko w poszukiwaniu trzeciego kawałku mapy. Na początku chciałbym powiedzieć o nowych przeciwnikach. Są to psy, a konkretnie Doberman potrafiący parować ataki i biały pies, który jeszcze nie posiada tej umiejętności. Kolejnym przeciwnikiem są mewy. Gdy chcą nas zaatakować, pikują w locie i zabierają kawałek życia. Utrudnia to rozgrywkę, ale da się je omijać, bo wystarczy odrobina zręczności. Takim, nazwałbym, smaczkiem jest posąg, który możemy zniszczyć. Nie wypada z niego nic bonusowego, tylko skarby. Nie znajdziemy tam ani uleczenia życia, ani niewidzialności, nieśmiertelności czy innych bonusów w postaci miecza.
Haha, mrożący miecz!
Sorry, jeżeli będę się zacinał w mówieniu, ale trudno grać w zręcznościówkę i mówić jednocześnie. Staram się przejść tę grę bez żadnej śmierci. Każdy nowy poziom wymaga coraz większej zręczności, ale to tylko plusuje, ponieważ uatrakcyjnia rozgrywkę. Dotychczas myślałem, że myszki dają tylko wyższe skoki, a jak ostatnio zauważyłem, pozwalają nam pokonać wroga jednym ciosem i umożliwiają szybsze chodzenie.
Przemyśl to, przemyśl to. Szczur lądowy.
To jeden z moich ulubionych poziomów, ponieważ nie ma nikogo, kto walczy na odległość, tylko uczciwa walka wręcz.
Nie ten kod, Jack. Przemyśl to. Tuszej! Przemyśl to.
Sorry za omijanie e, przeciwników, ale nie chce mi się z nimi walczyć na rozpadających się deskach.
Uff, mało brakowało.
Owoce morza gratis.
Muszę się stąd wyrwać.
Aha, ty stara łajzo! Pazur!
Magiczny pazur.
Tutaj wszystko w porządku! Aha, ty stara łajzo!
Ach, to będzie wymagać odpowiedniej strategii.
Jasne! Jasne! Kapitan Pazur!
Nigdy mnie nie złapią. To jest wyzwanie.
Jasne! Jasne! Jasne!
Kanalia!
Szelmy!
Magiczny pazur.
Gotuj się na śmierć! Tutaj wszystko w porządku!
Już zbliżamy się do końca. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zachęcam również do komentowania i subskrybowania. Cześć, trzymajcie się.